W Plants versus. Zombies Garden Warfare dwa znajduje się ponad sto dwadzieścia postaci, którymi możemy zagrać. Lecz w dzisiejszym odcinku zajmiemy się tylko tymi dziesięcioma najlepszymi. A was, widzowie, zachęcam do podzielenia się swoimi rankingami w komentarzach, a my zaczynamy. I przypominam, że to tylko moja opinia, bo niektórzy chyba tego nie rozumieją. Na numer dziesięć według mnie zasługuje kaktus. Tak, zwykły, normalny kaktus na miejscu dziesiątym. Jeśli nie jesteście nowi na tym kanale, to mogliście zauważyć, że bardzo lubię kaktusa. Ale spokojnie, ten film nie będzie miał dziesięciu kaktusów na każdym miejscu, więc możecie go oglądać spokojnie. Zwykły kaktus jest według mnie jedną z najbardziej niedocenionych postaci w całej grze. Jego szybkość pocisków jest tak samo szybka jak chytra baba z Radomia. I zadaje dwadzieścia siedem punktów obrażeń. W dodatku ma dwie upierdliwe abilitki. Pierwszą jest Potato Mine, który działa po prostu jak mina, i drugą jest dron, który może terroryzować swoich przeciwników. A na to, że potrącił mnie w tle Zombos, to nie zwracajcie uwagi. Numer dziewięć, Super Commando. Tak właśnie sobie zarobiłem dziesięć łapek w dół. Z pewnością jest to najlepszy żołnierz w grze, ale ja niestety nie lubię za bardzo żołnierzy. Niektórzy mogą być zszokowani, ale to nie zmienia faktu, że ta postać jest po prostu genialna. Celowanie nią jest dosyć proste i zadaje ona bardzo duże obrażenia w bardzo krótkim odstępie czasowym. Jedna z najbardziej irytujących postaci w grze. Moi widzowie na live streamach dobrze o tym wiedzą. Poza tym uwielbiam się wpierdać Z P G-iem w rośliny, to jest takie satysfakcjonujące. Ósme miejsce, imprezowy kukurydz. Bardzo długo się zastanawiałem, czy przypadkiem komando kukurydz nie jest lepszy, ale ostatecznie wybrałem imprezowego kukurydza. Ale to, co najbardziej kocham w tych pieprzonych kukurydzach, to jest ta jedna abilitka pod numerem jeden. Zanim zombiaki się zorientują, że rzuciłeś tą maślankę, to już dostajesz pięć kilów na konto. Imprezowy kukurydz, praktycznie jak każdy kukurydz, ma strasznie szybki karabin. Zadajesz za jeden pocisk osiem obrażeń, a straszak z minigana normalnie. On nawet strzela szybciej niż popcorn w mikrofalówce. Ale też posiada legendarny wskaźnik, który go ulepsza, jeśli zdobędzie chyba tam z cztery kile albo pięć. Mówiłem już o maślance, ale zdolność z numeru dwa i trzy również jest zajebista. Boże, ta postać bez zdolności nie byłaby taka dobra zdecydowanie. Na miejscu siódmym uklasowuje się Imp Z siedem. Żeby bardzo dobrze grać tą postacią, potrzebujesz bardzo i to bardzo szybko klikać w myszkę. Tak samo bardzo szybko powinieneś teraz kliknąć łapkę w górę. Mechanika Z siedem polega na tym, że będziesz strzelał tak szybko, jak klikasz w myszkę. Więc jeśli masz autoklikera, to powodzenia dla twoich przeciwników, ale nawet nie próbuj używać autoklikera, bo to jest po prostu cheatowanie. Imp Z siedem jest jak jakiś wannabe gangster. Zaczął się do ciebie pruć, ty go skracasz, ale gdy przegrywa, woła starszego kolegę, czyli swojego mecha, który ma swoje unikalne abilitki, których nie ma żaden inny mech. On cię przyciąga i przycina, jak jakiś sushi normalnie.
Numer szósty zajmuje Groszek Prawa. Mechaniką podobny do poprzedniej postaci, lecz ma trochę mniej amunicji, za to większy damage. Potrafi jedną serią amunicji zabić większość postaci w całej grze, jeśli trafi wszystkie sześć. W dodatku ma te pieprzone hyperki i chili bean bomby. Już dość mam już tych abilitek. Bardzo dobra postać, ale niestety trochę ciężko trafić przeciwnika przez ten mały celownik. I szkoda też, że nazywa się Groszek Prawa, a nie Groszek Lewandowski. Bardziej na pojedynki jeden na jeden niż przejmowanie terenu, ale i tak uklasowuje się na dosyć wysokim miejscu. Już połowa za nami, a piąte miejsce zajmuje Informatyk. Jest to jedna z najbardziej O P postaci w całej grze. Kluczowym w gameplayu technika informatyka jest jego umiejętność teleportacji, która skraca dystans pomiędzy tobą a rośliną, którą chcesz zabić. Bo jak dobrze wszyscy wiedzą, technik informatyk jest postacią typowo na blisko. Ma takie mocne ataki, że rośliny się w klocki Jenga zamieniają normalnie. Electronic Arts zrobiło taką dobrą postać tylko po to, żeby nazwać ją supportem i wyznaczyć jej cel, żeby leczyć kolegów. Każdy gra scientista nie wykonuje <laughs> tego celu, po prostu gra na swoje. Ale tak, żeby jeszcze sztucznie wydłużyć film, żeby zarobić jak najwięcej z reklam i mieć osiem minut, to wam powiem jeszcze, że informatyk ma tryb legendarny, na którym jest totalnym kocurem i chyba by potrzeba było rękawic Thanosa, żeby go powstrzymać. Nawet Electronic Arts pomyślała, że on jest zbyt dobry i dało mu jakąś upośledzoną wizję, żeby chociaż troszeczkę go znerfić. Czwarte miejsce, jedna z najbardziej fun postaci do gry, czyli Plasma P. Z dedykacją dla tego jednego widza. Atak tej oto postaci polega na tym, że po prostu charge'ujesz swój zajebiście mocny atak i na sam koniec uderzasz nim, zadając prawie osiemdziesiąt punktów obrażeń. Ale nie musi być to osiemdziesiąt, bo może być to też sześćdziesiąt, czterdzieści, wszystko w zależności od tego, kiedy puścisz swoją myszkę. W grze Plasma P uwielbiam to, jak grając nim mogę się wcielić normalnie w jakiegoś asasyna z Assassin's Creed. Chodzę za ludźmi, zabijam ich po cichu i nawet sobie nie zdają z tego sprawy. A potem dla kontrastu podczas robienia beam bomby na przykład ładuję pocisk i wjeżdżając mogę komuś zadać osiemdziesiąt obrażeń na dzień dobry. Jest to bardzo safe opcja i raczej każdemu graczowi Plants versus. Zombies spodoba się granie Plasma P. A w dodatku Plasma P posiada specjalną umiejętność, dzięki której nawet nie musi trafiać w przeciwnika, żeby zadać mu obrażenia, bo tak działają jego obrażenia plazmy. Na miejscu trzecim moja ulubiona postać, czyli Future Kaktusik. Kochałem już tą postać od G W jeden, jak miałem jakieś normalnie siedem lat i grałem tą postacią każdy mecz, jaki mogłem, bo tak ją uwielbiałem. A moje uwielbienie nie wzięło się znikąd, bo ta postać jest po prostu O P. Wydaje mi się, że się nie mylę, więc to powiem. Future Cactus może zadać największy damage spośród wszystkich stu dwudziestu jeden postaci w Garden Warfare dwa. Oczywiście ignorując wszystkie abilitki, biorąc pod uwagę główny atak. Głównie gram przejmowanie terenu i tam Future Cactus jest po prostu majstersztyk, na prawie każdej mapie siada. Uwielbiam nim robić kille, strzelać po sto dwa w głowę. Uwielbiam po prostu tą postać i wszystko, co jest z nią związane. To jest taki absurdalny damage, że on nawet one hituje impa. Patrzcie na to.
Ale nie tylko impa, bo jeśli grasz przejmowanie terenu, to większość postaci chodzi wybite. Mają mniej H P, jeśli walniesz im takiego heada, to masz praktycznie gwarantowane to, że masz killa. Gameplay tą postacią jest taki chillowy, że po prostu... A, to jest moja ulubiona postać i nigdy to się nie zmieni. Nikt mnie nie przekona i jestem ciekaw waszego zdania w komentarzu. Czy w waszym top dziesięć znajduje się Future Cactus? Dajcie znać. Drugie nieszczęsne miejsce wędruje dla tego nieszczęśnika. Electropi. Boże, jak ja tej postaci nienawidzę, co nie zmienia faktu, że ta postać jest wciul dobra. Po prostu granie na tą postać to jest taka męka, człowieku. Ja już bym wolał w szachy grać, kurde, z samym sobą, niż grać, kurczę, na tą postać. Nienawidzę jak zombiak, jestem zombiakiem, wyobraź sobie i bronisz terenu. I nagle taki Electropi, który robi bean jump, czyli włącza hypera i cię bombarduje jeszcze chili bombami, z góry cię atakuje. Przecież to jest nie do zatrzymania. Te jego pociski wybuchają, kiedy on kliknie myszkę, a on jest nad tobą i te pociski nie mają szans w ciebie nie trafić, bo one same się rozwalają albo on sam je detonuje. To, że wygrasz jeden na jeden z Electropi, nie, nie ma na to szans, jeśli on ma hypera i jest nad tobą. Boże, to jest taki egzystencjalny ból grania na tą postać, że proszę nie grajcie Electropi, szczególnie na mapie Walnut Hills, na której to jest tak niezbilansowane, że on tam rządzi i wszystkich kopie, kurde, jak Super Brain swoim kopniakiem. No skill totalny i strasznie przez tą postać potrafię się wkurzyć normalnie, no. Nienawidzę tej postaci, naprawdę. Ale jest mega dobra. I teraz pora na pierwsze miejsce, które zajmuje Agent Groszek. Bez dwóch zdań, bardzo dobra postać. Ale czy zasługuje na miejsce pierwsze? Napiszcie sami w komentarzu. Ale według mnie zasługuje, ponieważ jego obrażenia są horrendalne. Jego szybkość strzałów również. czternaście amunicji. Jest szybki, jest peashooterem, ma bean bombę, ale ma troszeczkę mniej H P, co się opłaca i tak. Ta postać jest bardzo skillowa i wymaga dosyć dużego aima, ale jeśli już zapanujesz granie tą postacią, ojejku, zdominowałeś całe lobby. Jeśli zawsze skreślałeś tą postać, to polecam dać jej drugą szansę, bo ona naprawdę jest genialna. A więc to był mój ranking dziesięciu najlepszych postaci w całej grze. Wy w komentarzach dawajcie swój ranking, każdy zobaczy, przypnę serduszko. No i może nawet napiszę komentarz. Dziękuję za oglądanie, widzowie, zostawcie łapkę w górę i siema!